Od czego powinni zacząć, to od najprostszego ubezpieczenia sportowego, tak? Bo jeśli nie masz odpowiedniej opieki z klubu i wydarzy się jakaś kontuzja, no to jeśli chcesz wrócić do profesjonalnego grania, to musisz mieć profesjonalnych lekarzy, którzy no, dużo kosztują. Młody chłopak zarabia bardzo dobre pieniądze. Zadzwonił do mnie, a to, że jest też, to jest już mój klient, też już odkłada pieniądze, ma całą jakby taką opiekę też stworzoną tą finansową przez nas. I odezwał się, że w sumie to on by sobie zmienił auto, tak? Bo ma tą BMK, ale tutaj ma odłożone 200 tysięcy, to by chciał sobie jakąś inną kupić, tak? On sprzedał ten samochód, ze sprzedaży nadpłacił kredyt hipoteczny, go spłacił, wziął auto w najem i z tych pieniędzy z czynszu, który mu po prostu płacą za to, że to mieszkanie wynajmuje, spłaca sobie ratę za najem auta, tak? Jeździ nowym samochodem, ma
Za darmo.